Małe miasto na Śląsku, ale małe miasto ma coś wielkiego. Ma pierwszą, nie tylko w Polsce, ale i na świecie restaurację McDonald's z dachem solarnym. Z technologicznego punktu widzenia to jest nie tylko duża, to jest wielka rzecz. Jest to pierwszy McDonald's z dachem solarnym na świecie.
Tak.
Dlaczego wybór padł na dach, czyli na całość?
No więc rzeczywiście jest tak, że my woleliśmy zainwestować no sporo większe pieniądze, bo tak naprawdę to jest różnica około 70 tysięcy złotych w dach solarny, a nie panele solarne, dlatego że panele solarne charakteryzują się troszeczkę krótszą żywotnością.
Koszt inwestycji.
Koszt inwestycji to jest około 370-380 tysięcy. Naszym partnerem tutaj strategicznym i wykonawcą całości inwestycji była firma Sunroof.
Jeśli taki gigant jak McDonald's stawia na zeroemisyjność, to znaczy, że jesteśmy świadkiem początku transformacji energetycznej. Transformacji, gdzie tematem przewodnim jest samowystarczalność energetyczna.